Kamieniołom w Nasicznem. Znaczy, to jest stary kamieniołom, dawny, ale tu wam chcę pokazać, bo za kamieniołomem, mało kto wie, jest całkiem fajny wodospad. On najbardziej okazały jest wiosną, jak topnieje śnieg, ale pada od kilku dni, <clears throat> to powinienem być w miarę fajny. Zaraz zobaczymy. No nie wygląda najgorzej. Czasami jest tej wody dużo mniej. Także warto tu się zatrzymać, jak ktoś przejeżdża, bo dosyć ładne miejsce.